Witamy w podcaście Ożywieni. W podcaście, w którym ożywiamy dobre nawyki.
Naszym dzisiejszym tematem jest aktywność fizyczna i to, ile potrzebujemy jej w naszym życiu.
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się ruchem, jak i ogólną aktywnością fizyczną. Może najpierw coś w ogóle o naszym projekcie i czym się będziemy zajmować.
Nasz podcast jest w ramach programu Zwolnieni z teorii. Postaramy się Wam przybliżyć naszą zdobytą wiedzę w kontekście aktywności fizycznej i to, jak wpływa ona na nasze ciało.
Dobrze, to może zacznijmy od pierwszego tematu, który pojawia się na naszej liście, czyli ile ruchu powinniśmy mieć w życiu codziennym jako ludzie nastoletni, w nastoletnim wieku po prostu. Dobrze. Myślę, że takim logicznym zaczęciem tego tematu byłoby stwierdzenie może z naszych doświadczeń i ogólnie, Bartek, jak uważasz, ile czasu ludzie w naszym wieku spędzają aktywnie?
Na pewno za mało. Wydaje mi się, że młodzież, zwłaszcza teraz, mniej wychodzi z domu, decyduje się zostać w domu, robić aktywności raczej siedzące lub leżące, które nie wymagają dużo ruchu.
Mhm.
Oczywiście jest dana część, która decyduje się wychodzić, jednak jest to mniejsza oczekiwana liczba.
Dobrze. Może przyjrzyjmy się w takim razie faktom według Światowej Organizacji Zdrowia. Mnie osobiście nie dziwi ten wynik tutaj. Powiada Światowa Organizacja Zdrowia, WHO, że każdy nastolatek powinien mieć co najmniej 60 minut umiarkowanej lub intensywnej aktywności fizycznej dziennie. Jest to w przybliżeniu 7 godzin tygodniowo. Jest to dosyć duża liczba, można powiedzieć. Ja na przykład wiem, że na pewno nie spełniam tej liczby. Dobrze. Ważne jest też, aby właśnie te ćwiczenia obejmowały różne formy ruchu. Żeby to nie był tylko spacer wokół szkoły, żeby było różnorodnie w tej naszej aktywności, jakieś ćwiczenia, piłka nożna, różnego typu sporty.
Nawet bez wychodzenia z domu można bardzo dużo zrobić. Trening siłowy, koordynacyjny, na pewno rozciąganie. Taka minimalna aktywność fizyczna może zapewnić nam minimalny wymagany czas, jaki poświęcimy. 60 minut. No, nie każdy jest w stanie tyle znaleźć, ale warto próbować, bo lepsze jest poświęcenie chociaż 20 minut niż w ogóle.
To prawda, chociaż z tym znalezieniem czasu myślę, że jest to kwestia taka, niby, że nikt nie ma z nas czasu, ale myślę, że jednak na zdrowe rzeczy powinno się go znaleźć. Wystarczy spojrzeć chociażby na statystyki, które spędzamy przed telefonem, jest to parę godzin co najmniej.
Więc ten czas na pewno da się znaleźć. Kwestia bardziej po prostu w tym, żeby chęci nałapać, żeby złapać się w taki rytm, żeby ta aktywność fizyczna sprawiała też przyjemność, żeby nie była tylko jakimś takim ciężką sprawą, żeby naprawdę dało się przyjemnie to robić.
Chęci. Warto też spojrzeć na korzyści, jakie mamy z uprawiania sportu. Między innymi z pływania. Pływanie pomaga na bóle kręgosłupa. Także jeżeli kiedykolwiek zmagacie się z jakimś bólem pleców, spróbujcie popływać, jeżeli macie takie opcje oczywiście.
Dobrze, w takim razie kolejny sport, jego korzyść to jest poprawa kondycji i jest to bieganie oraz jazda na rowerze. Myślę, że to nikogo nie dziwi jednak, jest to dosyć powszechna forma ruchu.
Znalezienie też czasu na pobieganie lub na jazdę na rowerze. Raczej ma każdy chociażby 20 minut wokół bloku. Nie jest to bardzo wymagający sport, nie jest to bardzo wymagająca aktywność. Raczej jest ona dla każdego.
Na pewno jest dla każdego. Na rozwój siły między innymi trening siłowy oraz podnoszenie ciężarów jest mega dobrą opcją. Nie trzeba do tego używać jakiegoś specjalistycznego sprzętu, wystarczą chociażby baniaki z wodą, wypełnione reklamówki czymś cięższym, nawet pompki to jest bardzo dobra forma rozwoju siłowego. No i co? Przejdźmy może do następnego sportu i korzyści.
Koordynacja ruchowa oczywiście też jest ważna. Jeżeli byłaby apokalipsa zombie, wiecie, musicie uciekać. Nie można o tym zapomnieć. Jest to ważna część naszej aktywności fizycznej. Jest ona potrzebna, nie można o niej zapominać.
Co ciekawe teraz, to jeżeli komuś zależy na spalaniu kalorii, bardzo takim spalającym kalorie ruchem jest skakanie na skakance, gdyż nawet 1000 kalorii na godzinę można z tego ruchu wycisnąć. Jest to dla mnie zaskakujące, nie, na przykład nie spodziewałem się w ogóle.
Ja się sam też tego nie spodziewałem. Jakoś sam dużo nie skaczę na skakance, ale jeżeli komuś zależy na szybkim spalaniu kalorii, bardzo dobry wybór. Sami byliśmy zaskoczeni, gdy robiliśmy research.
Jeżeli ktoś zmaga się z dużym stresem, oczywiście nie jest to, jak mówię, żadna forma medyczna, ani jakikolwiek, można powiedzieć nawet w cudzysłowie, lek na stres, ale na przykład warto wtedy zainwestować swój czas w chociażby jogę albo spacer, gdyż jest to forma ruchu, która naprawdę pozwala się uspokoić, zrelaksować, zwolnić tętno.
Zrelaksować. Wiele osób wybiera właśnie na przykład spacer po to, żeby się uspokoić, posłuchać muzyki. Nawet taka aktywność fizyczna może poprawić nasze samopoczucie oraz zdrowie fizyczne.
To prawda. Słuchając tego możecie się zastanawiać, chwila, nic mi z tego nie dolega, po co w takim razie mam ćwiczyć? No to Jak myślisz, dlaczego sport jest ważny w rutynie?
Według mnie sport jest ważny w rutynie, zwłaszcza ze względu na to, że zdrowe nawyki są lepsze niż te złe. Wiele rzeczy nas ciągnie do różnych uzależnień, które nie najlepiej wpływają na nasze zdrowie. A sport może nam je zastąpić. Jeżeli chcemy wprowadzić do swojego życia jakąś rutynę, coś co dobrze na nas wpływa, sport jest idealnym wyborem. Plus rutyna w życiu jest ważna. Warto się do niej przyzwyczaić, ponieważ kiedyś będziemy na nią skazani. A sport jest najlepszą formą jej i można się pozytywnie nastawić do samej rutyny.
Warto też dodać, że sport uczy wytrwałości, uczy pracy zespołowej oraz dyscypliny, co jest naprawdę przydatne w pracy, w szkole, w życiu codziennym. Więc warto też mieć to na uwadze, chociażby myśląc nad korzyściami sportu. Nie.
Sport na większą skalę potrafi przynieść korzyści takie jak budowa mięśni, poprawa stanu kości, ale też wydaje mi się na przykład, że cery, ogólnie samopoczucia. Uprawianie sportu jest też przyszłościowe ze względu na to, że zazwyczaj ustalamy sobie jakiś cel, choć czy to by spalić kalorii, poprawić ogólnie sam swój dobrostan, ale może przynieść także dobre skutki uboczne, na przykład jak zapobieganie chorobom, takim jak otyłość czy cukrzyca. Nawiązując do poprzedniej wspomnianej pracy zespołowej, możecie się zastanawiać, jak sport ma wpłynąć na naszą pracę zespołową. Aktywność sportowa, na przykład chodzenie na piłkę nożną, na siatkówkę, różne zajęcia grupowe, gdzie gra się w drużynie.
Co ja mogę powiedzieć o pracy zespołowej? No wiadomo, sport uczy tego, ponieważ przebywamy z ludźmi wtedy. Jeżeli ktoś za to lubi rywalizację, lubi się konkurować z innymi, myślę, że sport też jest to jednak miejsce w życiu, gdzie można to spełniać, można jakby spróbować się ze swoimi kolegami, koleżankami i po prostu dobrze się przy tym bawić, tak? Wiadomo też bez przesady, nie? To nie o to chodzi, żeby się do kogoś porównywać, nie daj Boże, albo żeby na siłę w coś wchodzić, ale no, jeżeli ktoś rzeczywiście lubi konkurencyjność, to sport jest naprawdę zdrowym i fajnym rozwiązaniem.
Wiele sportów właśnie zawiera w sobie rywalizację. Wiadomo, nie można podchodzić do tego z nastawieniem, że chce pokonać swojego przeciwnika.
Podsumowując, sport jest zdrowy, sport jest potrzebny w życiu każdego człowieka, więc ruszajcie się, ćwiczcie, co najmniej 7 godzin tygodniowo, umownie.
Wiadomo, jeżeli ktoś nie może spełnić tego minimum, to nie warto się poddawać.
Tak, to jest po prostu najlepsza po prostu, można powiedzieć, że średnia przy najlepszym możliwym zdrowiu, że po prostu jest to najmniej, ile się powinno ćwiczyć, żeby być zdrowym.
Jeżeli ktoś robi ponad, jeżeli ktoś robi poniżej, jest to jak najbardziej dobre.
Warto mieć chęci do bycia zdrowym, do poruszania się. Myślę, że to jest jednak taki najważniejszy czynnik, właśnie motywacja, chęci.
Zwłaszcza, że jednak celem jest poprawienie swojego samopoczucia, swojego stanu zdrowia oraz wyniszczenie przewlekłych na przykład bólów, osiągnięcie naszych celów, na przykład jak spalenie danej ilości kalorii, albo po prostu postawienie sobie nowego celu, który ma bardzo dobry wpływ na nasze ciało i umysł.
To prawda. Jeszcze raz zaznaczamy, nie jest to wiedza medyczna, jest to wiedza z researchu, ze sprawdzonych źródeł, ale jeżeli coś was niepokoi, to zawsze idźcie z tym do lekarza, nie słuchajcie się naszego podcastu w takiej sytuacji. No, nie na wszystko jednak są to rozwiązania, ruch nie jest na wszystko lekarstwem, ale na pewno wspomaga zdrowe funkcjonowanie każdego człowieka, dlatego ruszajmy się.